Cel powrotu Jezusa, restytucja wszystkich rzeczy. Część 14. Aby o tym świadczono we właściwym czasie. Czytamy, iż Jezus Chrystus z łaski Bożej zaznał śmierci za każdego Hebrajczyków, rozdział 2 werset 9. Jeśli Chrystus zaznał śmierci za wspomniane poprzednio około 150 miliardów ludzi i z jakiegoś powodu ofiara ta stałaby się skuteczna tylko dla 1 miliarda, to czy odkupienie nie okazałoby się w pewnej mierze fiaskiem? I czy w takim wypadku wypowiedź apostoła nie jest zbyt dużym uogólnieniem? A kiedy czytamy jeszcze, bo oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem wszystkiego ludu, Ewangelia Łukasza rozdział 2 werset 10, i spoglądając wokół siebie dostrzegamy, że tylko dla maluczkiego statka, drobnej części ludzkości, stała się ona dobrą nowiną, a nie dla wszystkich ludzi, to wniosek ten zmusza nas do zastanowienia się, czy aniołowie nie przesadzili z ową dobrocią i rozległością ogłaszanego poselstwa i nie przecenili doniosłości dzieła, jakiego miał dokonać zapowiadany przez nich Mesjasz. Jeszcze inna wypowiedź głosi, albowiem jeden jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus, który siebie samego złożył jako okup za wszystkich. 1 Tymoteusza rozdział 2 wersety 5 i 6. Okup za wszystkich? Dlaczego zatem wszyscy, których to dotyczy, nie mieliby być objęci dobrodziejstwem wynikającym ze śmierci Chrystusa? Dlaczego wszyscy nie mieliby poznać prawdy, aby mogli w nią uwierzyć? Bez właściwego klucza te wypowiedzi zdają się być niezrozumiałe, sprzeczne z sobą, ale gdy znajdziemy klucz do boskiego planu, wszystkie wersety jednogłośnie oświadczają, Bóg jest miłością. Klucz ten mieści się w drugiej części ostatniego z zacytowanych wersetów, 1 Tymoteusza rozdział 2 werset 6, który samego siebie złożył jako okup za wszystkich, aby o tym świadczono we właściwym czasie. Bóg ma czas właściwy na wszystko. Mógł on dać to świadectwo ludziom żyjącym w przeszłości, ale fakt, że tego nie uczynił, dowodzi, że dla nich właściwy czas nadejdzie w przyszłości.
Dla wszystkich, którzy mieli należeć do Kościoła, oblubienicy Chrystusa, i dzielić zaszczyty Królestwa, taki czas właściwy, przeznaczony na to, by usłyszeli, nastał około 130 lat temu, i od wtedy to poselstwo jest ogłaszane, tak wtedy, jak i dziś. Kto ma dziś uszy, niechaj słucha i czuwa, a odpowiednio do tego będzie błogosławiony. Choć Jezus zapłacił za nas okup, zanim przyszliśmy na świat, to jeszcze przez wiele lat nie nadszedł nasz czas właściwy, w którym moglibyśmy o tym usłyszeć, i dopiero docenienie okupu przyniosło z sobą odpowiedzialność. Odpowiedzialność jedynie w takiej mierze, w jakiej jesteśmy zdolni to dzieło zrozumieć i ocenić. Ta sama zasada odnosi się do wszystkich innych, w przewidzianym przez Boga właściwym czasie, przy ich zmartwychwstaniu, świadectwo o okupie dotrze do wszystkich i wówczas wszyscy będą mieli sposobność uwierzyć i otrzymać błogosławieństwo.
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.